Nokia Lumia 710 to jedno z najciekawszych urządzeń fińskiej firmy. Tak jak Lumia 800 został on wyposażony w system Windows Phone 7, a także większość podzespołów jest taka sama jak w wyższym modelu. Model 710 od Lumii 800 różni się zatem głównie obudową, ekranem i niższą ceną, która wynosi niecałe 1500 zł. Lumia 710 została wyposażona w obudowę wykonaną z kilku rodzajów materiałów. Tylną klapkę wykonano z plastiku pokrytego jednolitą warstwą gumy. Z kolei boki telefonu są zrobione z błyszczącego plastiku. O ile Lumia 800 wyglądała na smartfon biznesowy, to 710 aspiruje do miana telefonu młodzieżowego. Na pierwszy rzut oka przypomina telefon Samsung Corby, jednak jest od niego o niebo lepiej wykonany. Cenimy też to, że ekran smartfona jest chroniony hartowanym szkłem Corning Gorilla, dzięki temu będzie on bardzo odporny na zarysowania. Znajdziemy tu ekran LCD typu TFT o przekątnej 3,7 cala i rozdzielczości 480 na 800 pikseli. Przekątna ta pozwala na swobodne i wygodne użytkowanie smartfona za pomocą jednej ręki. Nie mamy zastrzeżeń do rozdzielczości ekranu. Przy tej przekątnej jest ona optymalna i zapewni nam szczegółowy obraz pozbawiony efektu ziarnistości. Kolory wyświetlane przez ekran charakteryzują się odpowiednim poziomem nasycenia i prezentują się bardzo ładnie. Nokia Lumia 710 została wyposażona w system Windows Phone 7.5 Mango. Charakteryzuje się on bardzo prostym interfejsem, którego zrozumienie nie sprawi najmniejszego problemu nawet osobom, które nigdy nie korzystały ze smartfonów. System Microsoftu nie został wyposażony w interfejs, jaki znamy z iOS-a czy Androida. Nie znajdziemy tu zatem wielu belek, różnorodnych ikon oraz tapet ekranowych. Zostały one zastąpione przez bardzo proste kwadratowe kafelki, na których znajdują się ikony. System dzięki temu wygląda minimalistycznie i inaczej niż to, do czego zostaliśmy przyzwyczajeni. Windows Phone 7,5 spodoba się osobom, które dopiero zaczynają przygodę z rynkiem smartfonów. Użytkownicy Androida będą mieć mu za złe zamknięty system i konieczność synchronizacji z komputerem za pomocą programu Zune. Nie mamy też możliwości wgrywania aplikacji spoza Marketplace. Szkoda, gdyż naszym zdaniem Microsoft w ten sposób zraża do siebie całą rzeszę ludzi przyzwyczajonych do ogromnych możliwości Androida. Nokia posiada aparat fotograficzny z matrycą o rozdzielczości 5 megapikseli, autofokus oraz lampę błyskową, dzięki czemu dobrze wykonuje także zdjęcia inne niż jednego obiektu w warunkach idealnego nasłonecznienia. Jakość wykonanych zdjęć jest niestety gorsza niż w przypadku Lumii 800. Testowany smartfon nie został wyposażony w kamerę do wideorozmów, co naszym zdaniem nie świadczy o nim dobrze, gdyż telefon kosztujący 1500 zł powinien mieć większe możliwości, zwłaszcza wideorozmowy, które są przyszłością komunikacji. Telefon nieco rozczarował nas pod względem zastosowanych portów. Znajdziemy tu standardowe złącze micro USB służące do ładowania akumulatora telefonu i łączenia go z komputerem oraz wyjście mini jack do podłączenia słuchawek. Niestety port USB nie pełni funkcji portu micro HDMI, za pomocą którego udostępnimy materiały znajdujące się na ekranie telefonu, na monitorze lub telewizorze. Nokia ma bardzo mocne podzespoły, oczywiście jak na telefon wyposażony w Windows Phone. Jego sercem jest jednordzeniowy procesor o zegarze 1,4 GHz i procesor graficzny Adreno 205, który nie należy do najlepszych urządzeń na rynku.
Oprócz tego w testowanym urządzeniu znajdziemy też 512 MB pamięci RAM oraz 16 GB pamięci ROM, której niestety nie możemy rozszerzyć za pomocą kart pamięci. Konfiguracja ta pozwoli na bezproblemowe uruchamianie wszystkich nowych gier stworzonych z myślą o Windows Phone oraz odtwarzanie materiałów w rozdzielczości HD. W testach wydajności Nokia Lumia 710 prezentuje się bardzo dobrze i można porównać ją tu do telefonu HTC Titan oraz opartej na tych samych podzespołach Nokia Lumia 800. Zatem pod względem wydajności nie mamy nic do zarzucenia. Wszystkie ograniczenia, takie jak jednordzeniowy procesor, wynikają ze sztywnej specyfikacji telefonu z systemem Windows Phone 7. W tym roku na szczęście ma ona stać się bardziej elastyczna. Nokia Lumia 710 to bardzo ciekawy telefon. Charakteryzuje się on bardzo ładnym designem, dobrą jakością wykonania i bardzo sensowną konfiguracją. Największą wadą tego telefonu jest jego cena, która wynosi od 1200 do 1500 zł. Za taką cenę możemy dostać o wiele lepsze LG Swift 2X czy Samsung Galaxy S2, przy których Nokia 710 wygląda jak ubogi krewny. Polecamy tylko wiernym fanom marki Nokia, których w Polsce jest naprawdę wielu.